Witam wszystkich w pierwszym filmie z Need for Speed Rivals. Zaczynamy sobie od y, garażu i od kariery kierowcy, a raczej jak należałoby powiedzieć, jak to jest przetłumaczone, y, kariery rajdowca. Niestety jak dla mnie to jest niezbyt fortunne przetłumaczenie, no ale spotykaliśmy się już z różnymi dziwnymi, ale to tak bardzo nie kuje w oczy. Yy, od razu na wstępie powiem, że jestem w miarę na początku kariery. Jak, jak widzicie, jest to dopiero mój trzeci poziom. Na razie za dużo nie pograłem, może gdzieś dwie, może półtorej godzinki, ale co nieco mogę na wstępie powiedzieć, wyjaśnić i generalnie o tym będzie film. Zaczynamy tak, czyli jak przechodzić karierę. Teoretycznie są jakieś fabuła, nie fabuła, niby coś jest, ale to jest na zasadzie tego typu, że wybieramy sobie, mm, jak to się dokładnie nazywa, listy prędkości, które jeśli wykonamy wszystkie, wtedy przechodzimy poziom dalej. Mamy do wyboru trzy dla i gliniarzy, i dla kierowców. Dla kierowcy jest to wyścig, pościg i zwykła jazda i dla każdych jest coś innego. Na początku są w miarę podobne, ale coraz jak idziemy dalej, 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 są coraz bardziej zróżnicowane między yy, każdym. Jak widzicie, taką drogę mniej więcej wybrałem do swojego trzeciego poziomu. To jest yy, dosyć krótko. Tutaj możemy zmienić w każdym momencie, jeśli nie możemy któregoś wykonać i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej.
Working through the pack, going toe to toe.
To jest bardzo proste. Wybór samochodu tu nie będziemy, to jest yy, po prostu wybieramy samochód, nie ma co się rozgadywać. Jak dobrze wiemy, są różne samochody i dla kierowców, i dla gliniarzy. Jedynym wspólnym jest ten, który widzicie, czyli Aston Martin Vanquish. I w przeciwieństwie do gliniarzy, kierowcy muszą kupować nowe samochody, które odblokują, a gliniarze mają je za darmo. Kolejna rzecz to jest oczywiście technologia pościgowa, coś co znamy <clears throat> z Need for Speed Hot Pursuit. Yy, tutaj mamy tylko dwa, tam mieliśmy w zależności jak gra nam dobierało od zera do nawet czterech różnych. Tutaj też musimy kupować kolejne, yy, kolejne, kolejne technologie pościgowe. Jest ich dosyć, jest ich trochę, różnią się między kierowcami i gliniarzami, są też niektóre wspólne, jak na przykład E M P, czy hmm, na przykład, na przykład chyba fala uderzeniowa też jest wspólna, nie pamiętam dokładnie. Na przykład y, kierowcy mają minę, a gliniarze mają kolczatkę, gliniarze nie mają turbo, to jest różnie.
I ta technologia pościgowa w zakupie jest tańsza niż u gliniarzy, no ale to oczywiście też jest z tym, że gliniarze mają samochody za darmo, musimy kupować, więc musi być delikatny balans. I teraz przy was chyba tak zastanawiam się, że kupię sobie inny, inną technologię, bo myślę, że chyba jednak za często nie używam E M P, więc spróbuję czegoś innego. Teraz najważniejsza rzecz, czyli to, co mniej więcej powraca do serii Need for Speed, czyli personaliz-, personalizacja, tuning, ale to nie jest taki, jaki znamy na przykład z Undergroundów, y, Pro Street, czy z pierwszego oryginalnego Most Wanted, tylko to, to bardziej przypomina to, co mogliśmy w tym roku w maju zobaczyć, y, w Gridzie dwa. Czyli po prostu pierwsze jest, możemy po prostu zmienić, y, kolor samochodu, wy-, możemy wybierać pomiędzy, ym, oryginalnymi kolorami danego samochodu lub, y, wybrać własny lakier, jest ich, jaki nam się uda stworzyć, jest kilka ich rodzajów i tak dalej, i tak dalej. Wrócę do swojego pięknego niebieskiego. Możemy pomalować felgi. W gridzie mogliśmy też zmieniać, no ale i malować. Tutaj możemy tylko malować. A kolorów jest, y, chyba w zależności od samochodu i od modelu różna ilość. Jeśli dobrze pamiętam, w Dodge Challengerze są cztery kolory, tutaj jest ich trochę więcej. Y, możemy malować, nakładać też winile, których jest dosyć sporo. Są paski, które jak widać ładują się trochę chwilkę. Jest ich kilka rodzajów, podobnie jak różne kalkomanie. I kalkomanie powtarzają się z tym, co było w poprzednich częściach. Na przykład te czaszki bardzo dobrze pamiętam z Need for Speed Pro Street. Ta czacha chyba też tam była. Jest właśnie z tego, co zauważyłem, jest dużo yy, winyli, które były w-, już w Need for Speed Pro Street i chyba też z poprzednich części. Ci, co znają, ja na przykład możecie sobie, nie wiem, obejrzeć, y, wcześniejszy film z, z tuningu, który, y, z, w, który jest w Need for Speed Pro Street, który jest na naszym kanale. Trochę się poplątałem, no ale tak to jest, jak się gada i robi kilka rzeczy jednocześnie. I oczywiście możemy też zmieniać dowolnie, tak jak w lakierze, kolor tych, y, wi-, winyli, ale nie możemy ich przemieszać. Jak są, tak są. Y, do tego są kolory tylko dla danego samochodu i je trzeba coś zrobić, y, żeby odblokować. Na przykład ukończ trzy razy listę prędkości drugiej rangi, żeby odblokować, yy, <clears throat> całą tą barwę, jak gdyby można to nazwać. I te, te, te jakby, y, kalkomanie są, y, różne dla każdego samochodu, są unikalne.
Kolejna rzecz to jest zmiana tablicy rejestracyjnej i co jest ciekawe, pojawiają się tu blachy, oczywiście są tylko amerykańskie, z nazwami miast z wcześniejszych części, czyli mamy Bayview z Undergrounda drugiego, Rockport z oryginalnego Most Wanted, jest y, Sunshine Country, to nawet... A, to jest Tree City Bay, czyli to chyba było, jeśli dobrze pamiętam, Undercover, Fairhaven, czyli y, wcześniejsza część. Nie, co ja gadam, chyba ta część, matko, już wszystko mi się myli, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Nie, dobrze, ta jest Redview, a wcześniej Fairhaven to było y, w Hot Pursuit. No, właśnie, dobrze mi się przypomniało. I jest tych blach trochę i są różne wyglądy y, tablic dla kierowców i gliniarzy, ale są tak samo można wybrać również y, dla odpowiedniego miasta. No i ostatecznie, ostatnie co możemy <clears throat> wybrać, y, jak, jaki napis może, ma być na tablicy. I na sam koniec, jak tuning wizualny, to jest też i tuning mechaniczny, dostępny tylko i wyłącznie dla kierowców, którzy możemy w pięciu, jeśli do, tak, w pięciu aspektach. I tylko nie jestem pewien, czy to dla wszystkich samochodów jest pięć stopni, bo niestety nie bawiłem się jeszcze więcej, może jak dalej przejdę, to się dowiem. Dla Astona jest pięć, może dla innych jest trzy, może jest jeden, może nie ma w ogóle, ale czy, czy nie wiem, czy może dla wszystkich jest pięć. I tak jak widzicie, jest to wytrzymałość, siła, prowadzenie, przyspieszenie oraz prędkość maksymalna, którą możemy ulepszać. Dobra, koniec tego gadania, trzeba się przejść do jazdy, bo tak chyba się rozgadałem w tym, w tym garażu. Teraz od razu jeśli opuszczamy, to przechodzimy do samej mapy i, nie, i możemy sobie wybrać od razu jakiś wyścig, gdzie chcemy, w dowolnym miejscu. Tak, przy okazji prezentuje się cała mapa. Na razie zwiedziłem jej niewielki fragment i nadal jest to, można powiedzieć, podobne to, co widzieliśmy w Hot Pursuit yy, czy rok temu w Most Wanted. Niestety tak za bardzo twórcy się nie <clears throat> postarali, są tak jakby niektóre elementy są kopiuj wklej, niektóre są przerobione, no ale dość tym, trzeba przejść do jazdy.